Dzień dobry wszystkim, znowu jedziemy do Przemka, znowu mamy sobotę i znowu piękną, słoneczną pogodę. <laughs> Do końca tym razem będę mówił, że zostały 4 dni. Czerwiec kończy się lada moment. Sprawdźmy, jak sobie Przemek poradził przez ten tydzień. No i trzymajmy kciuki, że jest naprawdę blisko. A jeśli nie, to dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że powinniśmy dać Przemkowi jeszcze trochę więcej czasu. Nie uprzedzajmy faktów, zobaczmy, jak to wygląda. A odchodząc na moment od tematu Mini, jak pewnie zauważyliście, jadę Zetką. Marlenka była tak miła się podzielić autem. No i nie muszę się pochwalić, bo strasznie mi się to podoba. Chłopaki z HLD odpowiadając za kierownicę oraz ze Stano Carbon Design za karbon odwalili kawał dobrej roboty. Nie wiem, na ile to będzie widoczne, bo jedziemy trochę pod słońce, ale proszę bardzo. Karbonik od Stano, kierownica, skóra i alkantara z przeszyciami. Rewelacja. Zajebiście się to trzyma w ręce. Rewelacyjnie to wygląda. Także jakby się ktoś zastanawiał nad takimi modami, to polecam chłopaków z całego serca.
No, ja to robiłem.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs> Siema.
Znajdujemy się u Przemka po raz kolejny.
W dupie.
Cotygodniowe wizyty, widzenia.
Tak.
Chwal się, co zrobiłeś tym razem przez cały tydzień.
Nic. Nie no tak, powykańczałem to wszystko to, co trzeba było, nie? Czyli to, co mówiłem wcześniej. No to masz na przykład kolektor gotowy. Ten z trąbkami, gdzie rzekomo, ta, no trąbki są, tam widać w środku.
No właśnie, trąbki są? Czekaj, przyświećmy, zróbmy zooma. No jest.
Wsadź telefon do środka.
Niestety S20 jest trochę za duże. Nie mieści się.
Nie wejdzie, no.
Nie wejdzie. A może potem jakiś...
To trzeba tutaj jeszcze wyszlifować, ale to spokojnie.
Okej.
To później.
Czyli kolektor...
Tam zdjęcie wstawisz, bo ja ci zdjęcie wysyłałem, jak to wygląda wcześniej.
Okej. Kolektor dolotowy jest już, można powiedzieć, na ukończeniu.
No jest już całkowicie... Nie no, jest całkowicie gotowy już. Już nie trzeba nic przerabiać.
Tutaj jakiś
Dzisiaj właśnie go, zanim przyjechałeś, to jest regulator ciśnienia.
podregulator już go zamontowałeś, widzę, na stałe.
Tak, ale zanim przyjechałeś, to jeszcze żeśmy pogłębiali gniazda wtrysków. To też ci tam jakiś wideo wyślę, bo teraz się cały wtrysk chowa. No.
A wcześniej był za płytko, tak?
No był za płytko niestety i nie dało się listwy przykręcić całej, no bo to było jednak projektowane pod krótsze wtryski. Tutaj taką tulejeczkę żeśmy jeszcze dorobili.
Tą listwą mówi, że jeszcze coś będziesz robił, tak? Ona nie jest gotowa.
Tak, a N6 muszę dospawać z drugiej strony taką samą. To zaspawać, no i niestety gwintownik mi pierdolnął. Złamał się i rozjebało otwór i nie jest centryczny. I muszę to inaczej zrobić i będzie działało, nie? No bo to jest czujnik ciśnienia, nie? No żeby to estetycznie wyglądało. Tak, tu z sześciokąta żeśmy to zrobili. To też zostawisz.
Okej, czy mam nadzieję, że będziesz to jeszcze jakoś...
Nagrałem telefonem!
Mam nadzieję, że będziesz to jakoś jeszcze testował pod kątem szczelności.
No musi być, no bo jak paliwo tryśnie, to kurwa samochód ci się spali.
Dobra, okej.
Może założymy.
No dawaj.
To wygląda.
Pokaż, jak to się komponuje.
Coś tu się działo.
Założyć jakieś deski czy coś?
Nie.
Ale chłopie, to się wkręca chujowo.
Okej, dobra. Kolektor zamontowany. Tłumacz dalej. Co zrobiłeś?
Ja już zapomniałem, właśnie przed twoim przyjazdem myślałem takie, co ja kurwa zrobiłem w tym tygodniu?
Tak dużo tego było.
Tak. No przyszły te tutaj, te elementy kurwa.
A, okej, czyli to jest woda.
Odchodzenia. Tak, rurka odchodzenia, no i ta
Przespawałeś tutaj to kolanko.
Shivers, czy tam jak to tam mnie nazywacie. Przecież silnik chodzi, będzie wszystko biło. No ale jak dodaje się gazu, to silnik idzie do góry, a do przodu raczej tu nie pójdzie.
Mhm. Czyli co, tu jest jakaś przestrzeń.
Tak, jak będzie szedł, to będzie szedł do góry.
Mhm.
A jeśli będzie problem z tą rurką, to tu się po prostu silikon wstawi i nie będzie nic pocierało, nie? Dłuższy silikon to się upierdoli. Sprawa załatwiona.
Okej, czyli tak.
To nie i źródło.
Czekaj, jeszcze po kolei. To jest powrót, tu mamy regulator.
To najpierw to od tej strony.
Zacznijmy od tej strony.
Zasilanie.
Zasilanie jest już gotowe, tak?
No, regulator ciśnienia.
Mhm.
Po środku. Tutaj, nie wiem jak.
To nie jest jeszcze do końca gotowe.
Tylko. No nie, no bo mówię z tym otworem chujowo, to poprawię, żeby już było. Nie będę odpierdalał tutaj szopki jakieś, kurwa. I to już będzie profesjonalnie.
Mhm. I teraz to.
Wracamy sobie do regulatora. Na regulatorze regulujemy, ile ma być ciśnienia na listwie.
Mhm. I to jest powrót.
I powrót do baku. Gdzie jest ten powrót, kurwa?
Okej.
Tu gdzieś był. O. A to już mówiłem chyba. Albo nie mówiłem.
No coś tłumaczyłeś, że tutaj będziesz musiał coś przykręcić.
Mówiłem. No, a N6 tutaj jest na powrocie, to tam już jest pociągnięta. Czekam na tego nypla grodziowego, bo dopiero dostawa była.
Mhm.
To trzeba sfrezować i wężem gumowym z powrotem do tej pompy Venturiego.
Widzę, że wszystkie części, te jakieś złączkowe, to od FMC.
Wszystko.
Fajnie.
Wszystko, wszystko.
Dobra.
Tutaj trzeba porządek z tymi przewodami zrobić. O, tutaj takie...
No właśnie, jeszcze zostały nam te dwa przewody do wytłumaczenia, co to. Olej.
To jest chłodnica oleju. Tam może sobie zobaczyć, przyszła ci ten podstawka.
Mhm. Podłączyłeś już podstawkę. Dobra, włączmy ten światełko. No jest, podstawka. Zrobimy zooma. Podstawka przykręcona i pasuje i...
No i tak, węża zabrakło. No to zamówiłem nowy już, nie?
Aha.
Czekamy, we wtorek będzie.
Mhm.
Tutaj węża trzeba dorobić. Jedna złączka 90 stopni. No bo ja zamawiałem nawet nad, że tak powiem, ponad moje potrzeby niektóre części, ale się okazało, że na przykład jedno jednak nie będzie tak jak myślałem, będzie coś innego, no i właśnie to są tego typu problemy. No nie wiem, czy tam nagrywałeś, tam te wtryski pogłębione są i tak dalej.
Tak, coś z bagnetem mówisz, że jeszcze wymyśliłeś, bo też zaszła jakaś zmiana.
Aha, no bagnet, no tak, no bo oryginalny niestety nie może tutaj być, bo oryginalny jest gdzieś tam montowany do kompresora, jest tak wyprofilowany śmiesznie, że nie podszedłby, tym bardziej, że mamy centralną przepustnicę teraz, nie?
Mhm.
No i zwykle to się wstawia z R50 bagneta.
No ale to mówisz, że gdzieś tu wychodzi.
I ten bagnet tu wychodzi i no też nie ma miejsca, bo tu jest
A nasz kolektor na to by nie pozwolił.
no ani kolektor, ani listwa i tak dalej. W R50 jest wszystko inaczej wyprofilowane, no to masz bagnet Uwaga, z PT Cruisera.
Najbrzydszego auta poza Multiplą.
Tak.
No dobra, a powiedz mi,
Hitlerowóz taki.
z PT Cruisera to będzie pasowało? Będzie pokazywało dobry poziom oleju?
Tak, bo to z PT Cruisera 1.6, ten sam silnik.
Czy PT Cruiser ma identyczny silnik jak Mini?
Tritec 1.6. Tritec, no.
Fajnie, okej.
Ty masz Fiata.
No, po części.
No tak, no to takie tak samo wygląda, nie? I tak dalej. O, to może, nie wiem, kwestię tego... A, no przerobiłem tą chłodnicę, nie? Przespawałem te króćce. Inaczej je ułożyłem. No bo tak, wcześniej ten króciec tutaj na górze miał problem, opierał się o kolektor.
Tak, był pod kątem do góry.
Tak, no a teraz jest tam, możesz pokazać. Jest na tyle miejsca, wydaje mi się, że starczy. Nic się raczej nie powinno tam dotykać. To zrobiłem, dolnego też przespawałem. No i jakoś tą pompę trzeba tutaj... No tak chyba zostanie. W sensie ja ją...
Tak będzie sobie leżeć?
Znaczy się ja ją tutaj jakoś umieszczę, żeby nie latała jak kurwa Żyd po sklepie.
No czemu ona tu będzie gdzieś nie... Czekaj, wcześniej coś mówiłeś o pompie, że może na dole.
No tak, no ale to nie ma znaczenia, gdzie ona będzie, jeśli podłączymy tak zwany mały obieg, czyli nagrzewnicę.
No, no, no. Mhm. A czekaj, to jeszcze były jeszcze jakieś dyskusje w komentarzach za każdym razem.
No bo w oryginale... Czekaj, ja przyniosę może oryginalny kompresor z pompą wody, albo pompę wody.
Dobra. Co to jest?
Z50. Pompa wody Z50 i kompresor Z53 wraz z pompą wody, która jest przez niego napędzana.
Mhm.
Niech to ja zaprezentuję.
A po co to przyniosłeś? Co chcesz pokazać?
Żeby zaprezentować, jak to jest podłączone.
No.
Dobra, tam pod alternatorem wychodzi z bloku taka rurka gumowa. Tam gdzieś daleko.
Nie wiem, czy zobaczę.
Tam, o, tam, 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 tam.
No. Ta?
O, ta, o.
Ta.
Tak.
No jest.
No. I ta pompa tak siedzi i jest tutaj podłączona wylotem pod tą rurkę.
Mhm.
I tu masz małą rurkę i tu masz dużą rurkę. Duża rurka jest podłączona do chłodnicy z dołu.
Mhm.
Czyli kurwa tak samo jak chciałem zrobić. Ale jeszcze oprócz tego ma podłączony mały obieg, czyli ciągnie wodę z nagrzewnicy jedną stroną.
Mhm. Mhm.
I tak samo zrobimy tutaj. Przecież nie mogę pominąć nagrzewnicy.
Okej.
Więc jak termostat jest zamknięty, no to ten mały obieg cały czas działa i woda jest pompowana przez blok częściowo, ale na tym małym obiegu, żeby on się zdążył nagrzać.
Mhm.
Czyli tutaj trzeba zrobić po prostu taki króciec wstawić i wężem pociągnąć tam aż do nagrzewnicy.
Mhm.
I tak samo wygląda to w przypadku, kurde, kompresora. Jest podłączony do bloku, tylko z drugiej strony.
I też jest wyjście. Tutaj do nagrzewnicy.
Okej.
I tak to wygląda, no. Sprawa załatwiona, myślę. Nie wiem. Chyba że ja nadal czegoś nie rozumiem.
Zobaczymy w komentarzach pod tym filmem, bo ja się nie będę wypowiadał.
Kurwa. Ja już zgłupiałem, nie? Jeden pisze to, drugi pisze tamto. Chuj.
No dobra, coś jeszcze chciałeś pokazać?
Wentylator tak dla beki zamontowany. Nie będę go tam kurwa nic spawał, zamontujemy tak uniwersalnie na takie ten zestaw montażowy, nie będzie tam latał. Gdzie to było? O. No takie pierdoły, jak nie wiem, to jest akurat do oleju od turbosprężarki. No trzeba te niektóre przewody po prostu ponakładać na nie takie
Izolacje jakieś?
tak, izolacja termiczna, żeby to się jednak nie grzało, bo to siedzi przy kolektorze.
No.
No to jedno, no i ten nieszczęsny spływ. Udało mi się to go tam zrobić jakby.
To może zejdźmy pod samochód, zobaczmy.
Możesz... Tu z nim walczyłem. Narzygany ten króciec. Musiałem to tak narzygać, bo niestety były dziury, bo jak ktoś spawa aluminium, to wie, że lane aluminium się spawa jak gówno. No i tak to wygląda, ale trzyma. Raczej olej nie będzie ciekł. Niestety nie mam jak sprawdzić szczelności.
Czy wyjdzie w praniu?
Ta, najwyżej tam kurwa tym, jak to się nazywa? <laughs> Cementem jakimś kurwa uszczelniaczem. Nie żartuję. No to wcześniej.
Okej, czyli to jest spływ.
No tak, i tutaj go widać jak to idzie mniej więcej. Tutaj jest miejsce. No ale trzeba będzie go zaizolować po prostu, nie? Żeby się nie grzało.
Jakoś przymontować chyba do czegoś, żeby nie latał luzem, co?
No i to będzie tutaj taką. Zaraz się zmienia z ośką. No i tak, no jakiś kurde tutaj wykwintny, wykwintną taką trzymaczkę, czy jak to pierdolnik, żeby to trzymał. I będzie git, nie?
Spoko. Dobra, wracamy na górę. A w ogóle czemu ściągnąłeś koło?
No żeby zamontować tą podstawkę. Pewnie fajnie widać, czy nie? Albo i nie widać.
Pokaż. Nie, nie widać jej.
Wsadziłem półośkę, żeby też się kawałek półośki, żeby sprawdzić, czy to wszystko siedzi na miejscu, a w sumie to możesz mi telefon dać na chwilę.
Trzymaj.
Ja coś muszę sprawdzić od razu. O kurwa. No. No nie zobaczę. Albo zobaczę.
Nie no, otwory raczej od półosi siedzą tutaj. Na miejscu. Więc git, bo góra... Już w sumie nie pamiętam, jak które były przestawione. No ale siedzą, więc jest git. Przynajmniej dwa, no najwyżej trzeci to by się tam jakoś przerobiło. Ale to najważniejsze, że nie będzie jej skosować.
Dobra, co, wracam na górę?
No wracamy, wracamy. No tutaj nie ma co, tutaj to mi się pozawijały kable, muszę je odwinąć i puścić innymi stronami. W sumie to... Bo ten napinacz...
Czy oglądałeś ten odcinek ostatni?
No ktoś tam podesłał to.
Okej.
Gdzieś mi specjalny klucz do tego.
Chodzi o napinacz.
Tak, napinacz, że on jest wciskany. On się wciska i po prostu wkręca takim gównem i tam nie ma żadnej sprężyny.
Mhm.
On po prostu jest taki, ten łańcuch jest całkiem luźny. Ale on nie strzeli.
Okej. Mhm.
Nie może przeskoczyć, bo spod spodu, zaraz przy zębatce jest obudowa pompy, która nie pozwala po prostu na to, żeby to przeskoczyło w jakikolwiek sposób.
Mhm. Okej. Czy tam jest ciasno?
Tak.
Okej.
Nawet jakby wyskoczył, to by się oparł o obudowę. Nie wiem, gdzie mam ten klucz do tego, bo tam jest taki specjalny.
No dobra, to czekaj.
Dalej.
To teraz pytanie, które się powtarza co tydzień.
Kiedy odpalisz?
Ile zostało ci czasu do końca?
Dni? Niby 3 dni, tak?
4. 4 dni do końca ci zostało, tak?
Jakieś głosy słyszę. No.
Jak ty to widzisz?
Nie da rady.
Nie da rady?
Nie da rady. Znaczy się, nie da rady z tego względu, że bardzo dużo pierdół zostało.
O kurde. Mhm. A czego ci brakuje do odpalenia?
I znaczy się, tak jakbym chciał na siłę, to ja bym to kurwa odpalił, ale ja nie chcę tego odpalać tak, wiesz, żeby tylko zapaliło.
Mhm.
Niech to sobie pochodzi 5 minut, chociaż niech ten kurwa układ chłodzenia będzie gotowy, bo zaraz kurwa jak bez układu chłodzenia odpalę, to będzie o Jezu, ale się zagotuje, to tamto, siamto, niech to już będzie na gotowo zrobione. Patrz, jeszcze na koło od Chińczyków kurwa trzeba czekać. Ja nie mogę sobie takich... Ściągnąłem to koło od kurwa Chińczyk, znaczy się to jest z Fiata, czekaj.
Mhm.
Chwila. Dobra, to jest koło od Chińczyka. I tak jak na takie koło kurwa czekam do ciebie, to jest koło Fiata.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i niby na pierwszy rzut oka takie same, tylko że tutaj jest stożek i wał z Fiata jest po prostu chyba większy albo mniejszy. No i to jest luźne i lata. Można to tutaj...
Mhm.
Wezmę to odkręcę.
Mhm.
O! Z Fiata syna chodzi.
Mhm.
I jest kurwa luźne! A oryginalne nie może być.
Mhm.
Oryginalne nie może być dlatego, że masz tą pompę. I ona jest tu, widzisz te takie 2 stopnie? No to oryginalna jest jakby na wysokości tego pierwszego stopnia, a ta fiatowska jest kurwa na wysokości tego drugiego. I po to trzeba takie koło.
Że jak to przykręcę, to ma tam podebranie. I o to nie nawala. Bo już zrobiłem testa na samochodzie jednym i dzięki Bogu usłyszałem, że to się tam trze o siebie, nie? Jedno z drugim. I musiałem kurwa obudowę wymieniać. Bo jakby przetarło ci obudowę, tak, bo jakby ci przetarło obudowę, ciśnienie stracisz i kurwa papa, silnik i kiwi mnie zabije.
No dobra, czyli czekamy jeszcze na kółko, tak?
Ty nie wiesz.
No dobra, w takim razie widzimy się, ostatni odcinek kręcimy za tydzień.
Na takie pierdoły czekamy.
<laughs> Chyba że odpalisz.
Ja pierdolę.
Chyba że odpalisz. Widzimy się w takim razie w piątek. Piątek, który to? Odpalimy?
No postaram się.
<laughs>
No nie mamy wyboru, nie?
Nie, no dobra. Tak poważnie mówiąc, to i tak jestem zadowolony z tego, z jakie tempo przyjąłeś teraz prac, bo coś się w końcu zaczęło dziać.
No ale mówię, najwięcej schodzi na tych kurwa durnych pierdołkach. I mówię, tu na przykład takie mocowanie kurwa zrobiłem do tych kabli.
No ale to słuchaj, jako mechanik chyba powinieneś być świadom tego, że takie pierdołki mogą cię zaskakiwać, co nie?
Kurwa, mechanik to robi inne rzeczy. Ja jestem kurwa artysta, kurwa.
Artysta.
<laughs> Artysta kombinator, nie?
No, w porządku. Spróbujmy go odpalić za tydzień.
Bo tu trzeba...
Postaw sobie za punkt honoru, że jeżeli uda się doprowadzić do sytuacji, w której go odpalisz za tydzień, tak, to uznajemy, że dałeś radę.
Punkt honoru.
A jak nie?
To nie dałem rady, ale dalej będę robił? Czy nie? Czy laweta?
No, zobaczymy.
No, zobaczymy.
<laughs> Nie no, zobaczymy, jak ci pójdzie. Postarasz się odpalić auto, to będzie zajebiście.
No.
Jak oceniasz swoje szanse na to, że uda ci się to zrobić do końca ustalonego przez ciebie czasu?
Nie da rady.
Nie da rady. No dobra.
Ale nie mogę powiedzieć, że to nie przeze mnie.
A czemu?
Niby trochę tak, niby trochę nie.
No.
No mówię, no to są to takie kurwa rzeczy, które powychodziły. Nie da się wszystkiego przewidzieć, nie?
Nie, no pewnie, okej.
No ale, że tak powiem, nie stopuje mnie to przy innych pracach. Mogę dalej tutaj sobie robić jakieś inne kurwa rzeczy naokoło, bo mówię, koło musi przyjść, paczkę jeszcze z FMK jedna, z jakimiś tam pierdołami.
Mhm. Mhm.
Mogę sobie wiązkę na spokojnie robić.
Myślę, że widzowie się na mnie nie obrażą, jak dostaniesz kilka dni ekstra.
I tyle. Sami nawet to proponowali.
No, tak.
Niektórzy.
Czytam komentarze i jestem pozytywnie zaskoczony niektórymi z opiniami na twój temat widzów.
Daj mu 2 tygodnie!
Niektórzy cię bronią.
Niektórzy nie.
Drugiego w piątek, czyli już kilka dni po, 2 dni po terminie.
Zlocie zetek.
Tak, no właśnie, ze względu na ogólnopolski zlot zetek spotkajmy się w takim razie w piątek, a nie w sobotę. No i co? Spróbujmy się dogadać, że postarasz się odpalić auto.
Dobrze.
A czy odpalisz? No przynajmniej podejmijmy taką próbę.
Niech będzie chociaż wiązka zrobiona, niech chociaż działają jakieś rzeczy, nie?
Tak jest.
No.
Jeżeli uda się to zrobić...
To już będzie krok milowy.
Tak, jeżeli uda ci się spróbować przynajmniej odpalić, zakręcić, to uznajemy, że ci się udało. Bo to jest już przełom, że tutaj coś się zacznie kręcić.
Kurwa, szkoda, że to nie jest poskładane całe. Bym wyjechał tym od razu.
No, jeszcze trzeba kilka rzeczy polakierować.
No.
No i tak trzeba byłoby to wystroić, zanim byś pojechał.
No ale ja bym to w sumie zrobił chyba, nie wiem, mam zagwozdkę, czy ja mam to robić, czy ktoś?
Może lepiej kto inny.
Nie. Znaczy się... Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Najwyżej pojedziemy razem.
No,
Też będziesz uczestniczył w strojeniu.
Przemek, kurwa, nie działa coś! Coś ty zrobił.
No, będziesz od razu na miejscu. Dobra, tym akcentem kończymy.
No
Żółw. Pozdrawiamy widzów. Widzimy się w piątek 2 lipca, czyli po terminie, proszę pana.
Dokładnie.